Cześć! Dzisiaj będziemy fajny napój naprawdę robić. On jest bardzo zdrowy, nawet tam nie ma prawie cukru, ale jest tylko miód i cytryna i imbir. I można też dodać truskawki, jeżeli oczywiście chcecie, bo to nie ma znaczenia, tylko po prostu będzie to smakować bardziej. Na początku pokrójcie imbir i obierzcie. Najpierw obierzcie, a później pokrójcie. Nastawiamy sobie wodę, żeby był wrzątek. I mi się już zagotowała woda, a więc ja to zrobię szybko i zaraz Wam pokażę, jak to zrobię. Później troszkę mi to nie idzie. O, dobra. I teraz pokroimy w malutkie plasterki, tak żeby były malutkie. Trochę to robię powolnie. Tak idealnie. Dobrze. Jak mamy już przygotowane pięknie, to zalewamy, znaczy dajemy, przygotowujemy sobie dzbanek duży właśnie na ten napój. A później dajemy tam, znaczy wlewamy tam wrzątek, tą wodę i dajemy imbir. Ja już mam prawie gotowe. I dobrze. Dajemy na bok i wlewamy wrzątek. Raczej najpierw wkładamy imbir i zalewamy wrzątkiem. O kurczę, trochę mi się tu porozwalało, ale wrzucę już rękami, żeby poszło mi szybciej. O! Następnie zalewamy wrzątkiem, wodą.
I teraz nie dotykamy tego, bo to jest bardzo gorące. I możemy sobie pokroić właśnie te truskaweczki, plastereczki, jak chcecie, jak wolicie. Właśnie. Ja pokroję różnie, różnie plasterki albo tak. I wrzucamy. I dajemy truskaweczki. Zaraz wrócimy. Dobrze, teraz cytrynę przekrajamy. Ja dam na 4 plasterki i możemy wciskać tam. Przepraszam. I zaraz będziemy mogli wciskać tam tą cytrynę, ale najpierw pomyliło mi się, bo powinniśmy najpierw wycisnąć, a później dopiero włożyć. Ja już wycisnęłam i wlewam do dzbanka. Jak się zmieniło kolor od razu. I wkładam plasterki. I od razu mieszam. Dobrze. Teraz bierzemy łyżkę czy łyżeczki. Łyżkę bierzemy. 3 łyżeczki.
Dwie do takiej ilości.
No dobra. Dwie mogą być łyżeczki, bo ja mam tutaj dużą, żeby nie było za słodkie. I mieszamy. Mieszamy, aż się rozpuści ten miód. I tak się nam prezentuje to całe. A nie jest tak gorące. Pięknie się nam to prezentuje i pewnie jest naprawdę smaczne. Ja sobie przeleję to do innego dzbanka, bo wtedy mi będzie lepiej. No. Spróbowałam i to jest naprawdę pyszne i polecam.
Troszkę jest gorące. No i do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Dajcie kciuki, jeżeli Wam się podobało. Subskrypcje, piszcie w komentarzach, jak Wam się podobało ten napój. I do następnych odcinków. Pa!